Witam Was dzisiaj w bardzo wietrzny dzień nad morzem. Dzisiaj nie mogło być innego tła. Rozmawiamy bowiem o człowieku morza, o admirale, o lordzie, o wicehrabim, chyba Horacym, tego jeszcze nie spojrzałem, o panu Nelsonie. Przed nami piwo z, uwaga, uwaga, z browaru Krajan, który wypuścił bardzo ładną, przede wszystkim bardzo treściwą etykietę. To jest kontra, krawatka, wszystko zgrane, kapsel żółty. Z takich typowych, śmiesznych etykiet jajowatych Krajan wyciągnął właściwie ich maksymalne możliwości. Generalnie etykieta mówi wszystko o tym człowieku. Na dole podpis brzmi, że admirał umarł na służbie i to racja kapitana, no tak, kapitana służącego w Indiach Zachodnich. Znamy wszyscy z bitwy pod Trafalgarem, chociaż on tam już był naprawdę już admirałem. Ten facet miał jaja, był zaborczy, był wściekły, nieokiełznany, zagadkowy, niesłuchający poleceń, szalony, niesubordynowany, a jednak zaskakujący, wygrywający facet odnosił same zwycięstwa. W trzech bitwach pokonał flotę Hiszpanii, flotę Francji, a potem połączoną flotę w Hiszpanii i Francji. Potrafił, a jego statek chyba znacie, HMS Victory, potrafił statkiem 40 armatni, gdzie były 40 armat, 20 na każdym boku, zaatakować statek 140 armatni i wygrać. To był gość. Atakował z mielizn, tam gdzie go nie powinno być, zaskakiwał. Mam nadzieję, że to piwo również mnie w ten sposób zaskoczy. Jako człowiek morza oczekuję od Nelsona z Krajana w takim razie pełnego zaskoku, pełnej chmielowości itd., itd. Jeszcze krótko o stylu. India Pale Ale to dla tych, którzy poznają świat piwny. Ale to piwo górnej fermentacji, typowe piwo wyspiarskie. Ja może jeszcze bardziej naświetlę moją skromną osobę. <clears throat> Pale świadczy o zasypie, jest taki słód Pale Ale na India. No India to stąd się wzięło, że właśnie Nelson służył również w Indiach Zachodnich, prowincji Wielkiej Brytanii. Każdy myślał, jak tu przetransportować piwo do Indii z Wielkiej Brytanii, drogą morską, przez przylądek Boże, w Afryce. Horn? No, to nie wiem, zapomniałem. Piwo kisło, piwo było skwaśniałe, piwa nie dało się pić. Wobec tego kiedyś tam, oprócz dodawania lawendy i innych przypraw, w końcu dodano duże ilości chmielu i to pozwoliło w końcu transportować piwo ale do Indii Zachodnich, stąd taki styl India Pale Ale, czyli India, India Zachodnie, Pale Ale, piwo górnej fermentacji, mocno, mocno zachmielone różnymi rodzajami chmielów aromatycznych czy też goryczkowych. Zresztą to samo ci, którzy bardziej piją wino niż piwo, taka sama historia może być powiedziana w takim gatunku piwa jak Porto. Porto czy Port Wine to to samo wino fermentowane do 7 stopni blg, nie, do 7% alkoholu, transportowane z nad pewnej rzeki na D, nie pamiętam tej rzeki, Dubo, beczkami do rzeki, potem do miasta Porto, w mieście były ładowane i statkami pchane do Indii. To wino też nie spełniało żadnych właściwie oczekiwań. Wobec tego nie wiem, bo krążą mity, czy przez przypadek, czy to było świadomie. Moim zdaniem świadomie dolano spirytusu winnego. Wino osiągnęło 20% alkoholu i takie wino dało się transportować do Indii Zachodnich. Dzięki temu, dzięki Wielkiej Brytanii i pomysłowości Angolii, mamy wobec tego Porto i mamy wobec tego styl India Pale Ale. Amerykańcy dołożyli swoje i stworzyli American India Pale Ale, ale to świat, co tylko dotyczy chmieli. Chmielenia. Wobec tego, panie admirale, facet w ogóle miał burzliwe życie. No, umarł w wieku 34 lat, ustrzelony przez Francuzów, przez snajperów francuskich w okolice kręgosłupa. Ale mimo wszystko jeszcze żył około 5 godzin i to pozwoliło mu na to, że świadomie dotrwał do chwili, w której osiągnął pełne zwycięstwo nad flotą Hiszpanii i Francji, a więc umierał, nie wiem, czy było mu lepiej umrzeć, czy gorzej. Umierał z pełną świadomością pełnego zwycięstwa. 34 lata. Wicehrabia. Co do piwa, bardzo ładnie wysycone, piana zbudowana ze średnich i dużych oczek, a więc będzie nietrwała. Piwo w kolorze, jak widzicie, w sumie bardzo ładny kolor. Typowy kolor właściwie IPy, z tym, że troszeczkę piwo za klarowne. Ja tu wam nic nie przeczytałem, ale ekstrakt 14,1, alkohol 6, krajan, piwo w stylu IPA, czyli India Pale Ale, pasteryzowane, woda z własnego ujęcia, starannie dobrane słody oraz chmiele, czyli Marynka i Sybilla i Lubelski i Perle. No to nie przekreśla właściwie stylu polskie chmiele plus perle. Piwo powstało na potrzeby wielomiesięcznej podróży z Wielkiej Brytanii do Indii. No z pewnością nie to piwo. Można byłoby tutaj napisać, że styl, no ale okej.
I nic więcej się nie dowiadujemy. Krajan Brewery, czyli na dzień dobry nic dobrego, tak? Umówmy się, Krajan nie był, no i nie jest na razie według mnie browarem warzącym piwa z górnej półki. Wobec tego jestem bardzo ciekawy, co tutaj spotkam. A spotkam bardzo przyjemne aromaty. Przebija się właściwie Sybilla. Wobec tego sprawdźmy smak. Nie jest źle. Nie jest to może tak szalone piwo jak sam admirał Nelson. Bardzo ciekawie współgrają ze sobą chmiele. Połączenie perle z Sybillą jeszcze chyba nie widziałem, ani nie smakowałem, tym bardziej z lubelskim i z Marynką. Powiem wam, że jestem mile zaskoczony. Piwo jest w przyjaznej cenie poniżej 6 zł. Zależy w sumie w jakim sklepie, bo z jednego wyszedłem, bo spotkałem to piwo za 6,50, no więc przeginka. A piwo kupiłem za 5,20. To piwo, to India Pale Ale. Nagazowanie jest w świetnym stylu. W szkle pracuje. Nie wiem, czy to będzie widać, czy to będzie widoczne. Piana, jak widać, już nie trwała, spada do małej obrączki. <clears throat> Kolor, piwo jest klarowne, kolor jest, powiem wam, że piękny kolor jest. Tutaj w przewężeniu dosyć jasne, w tulipie typowy kolor IPA-ki. Trochę szaleje to nagazowanie, trochę za mocno. Nie wiem, czy to będę wam w stanie... O, tutaj coś widać, widzicie, nie? Takie trochę przywysokie, takie nieprzystające do stylu. Jakby mi tutaj bije jakaś metaliczność, czyli typówka z Krajana. No ale nie ma. W smaku tak przebija się jakiś taki delikatny metal. Tyle, że ten metal może pochodzić również z chmielu, a więc <clears throat> jestem w ciężkim szoku. Krajan mnie zaskoczył. Tutaj oczywiście nie wiem, czy ja bym to piwo kupił. Kupiłem to piwo dlatego, że zobaczyłem to gdzieś na blogu Bartka. Bartosza Nowaka. Pozdro, Bartłomieju. No i tak zainspirowany mówię, co on tam gada? Ty dobre piwo muszę kupić, to muszę kupić. No Krajan, powiem wam, że piłem różne krajany, ostatnio piłem bydgoskie, z racji tego, że mam kumpla w Bydgoszczy, sławetnego, albo sławnego, bo sławetny to źle powiedziane, sławnego Andrzeja, browarnika od niedawna. No i myślałem, że będzie ok, a no nie.
Z miłą chęcią powiem wam, że polecam to piwo. Nelson. No nie jest to jakieś porywające India Pale Ale. Umówmy się, nie zrywa kasku z głowy. Ale kurczę, myślałem, że będzie źle, a okazuje się, że naprawdę Krajan, widać, że każdy browar może robić dobre piwo. Polskie chmiele plus perle, powtórzę. Marynka Sybilla Lubelski Perle. Naprawdę nie jest źle. Śmiało polecam to piwo, kończy się 10 minut. Chłopaki, dziewczyny. Ahoj, marynarze!